Z kim tak rozmawiasz, co? Z kim ty tak rozmawiasz? Co? Z kim ty tak rozmawiasz? Z Kubusiem rozmawiasz, synek? Tak? Tak? Kuba się spodobał? I tak, fajny Kuba? Fajny gość, nie? Fajny gościu. No. No fajowski mi też się podoba. Mi też się podoba Kuba, tak. No. To o czym tam z nim rozmawiałeś tak namiętnie, co? Tak. A on do ciebie mówił coś, synek? Mówił on coś do ciebie, czy tylko ty do niego mówiłeś? Co? Nie mówił? Nie. Biedny Filipek, Kuba do niego nie mówił, tak. Kuba do ciebie nie mówił? Nie. Mówił? Tak?
Co? No co? No co? Powiedz halo. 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 Filip. Halo. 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 Co? Co tam? Cześć. Co? A powiedz pa. Pa. Synek, pa. Pa. Pa.